Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj na tapetę bierzemy nowe urządzenie z firmy Aquatrend. Mowa o urządzeniu Conversus. Jest to rewolucyjny produkt inspirowany urządzeniami do transfuzji krwi stosowanymi w medycynie. Conversus to dwukanałowa pompa dozująca, perystaltyczna, przeznaczona do ciągłej, nieinwazyjnej podmiany wody w akwariach. W swoim działaniu wykorzystuje dwie ultraciche, pracujące jednocześnie głowice dozujące, z których jedna odciąga starą wodę z akwarium, a druga dozuje świeżą w tej samej objętości z precyzyjnie regulowaną prędkością od 1,5 do 80 ml na minutę. Przygotowałem dla Was trzy zbiorniki. Zbiornik po lewej stronie jest to zbiornik z naszą czystą, przygotowaną wodą. Zbiornik środkowy jest to zbiornik nasz główny zbiornik i zbiornik trzeci jest to zbiornik na odpad wody brudnej z naszego akwarium. W skład całego zestawu wchodzi oczywiście uchwyt, zasilacz, uchwyty do zamontowania czujników, które mają nam tutaj kontrolować prawidłową pracę naszego urządzenia. Zasilacz standardowy, zasilacz 24V. Oczywiście w skład wchodzą też mocowania do czujników, do tych pływaków, które dobrze znacie z innych urządzeń, jakie Aquatrend na rynku nam oferuje. Jeden czujnik montujemy w zbiorniku, gdzie jest nasza świeża woda przygotowana. Podpinamy go pod urządzenie. Drugi czujnik także podpinamy pod urządzenie. Tutaj od razu uwaga, że fajnie wykorzystywać to urządzenie w taki sposób, że mamy gdzieś zbiornik, w który zbieramy naszą brudną wodę z akwarium. Wtedy możemy w łatwy sposób zamontować kolejny czujnik w tym zbiorniku i wszystko mamy pod kontrolą. Oczywiście możecie sobie brudną wodę spuszczać, że tak powiem, wężykiem prosto do kanalizacji, ale wtedy nie bardzo mamy gdzie zamontować czujnik, który będzie nam kontrolował ilość tej spuszczonej wody do kanalizacji. Może to być po prostu problematyczne. Dlatego ja proponuję mieć zbiornik z czystą wodą, nasze akwarium główne i zbiornik, gdzie będziemy zbierali brudną wodę spuszczoną z akwarium. Oczywiście docinamy wężyki. Ważne, żeby urządzenie Conversus było wyżej nad zbiornikami. To jest bardzo ważne, bo grawitacja w pewnych momentach może zrobić swoje i może się zdarzyć tak, że grawitacyjnie po prostu woda będzie nam się dalej lała, mimo że na przykład głowice nie będą działać. Sterowanie całym urządzeniem jest bardzo proste. Wszystko macie w języku polskim. W bardzo łatwy sposób możecie sobie skalibrować urządzenie. W bardzo łatwy sposób możecie ustawić czas pracy takiego urządzenia. Mamy tutaj podzielone na godziny, na minuty, na sekundy, na milisekundy, więc naprawdę dokładnie, dokładnie ustalicie, jak ma to urządzenie działać. To urządzenie może działać w sposób ciągły, ale może też działać w sposób sekwencyjny. To tylko od Was zależy, jak ustawicie takie urządzenie. Wszystko dokładnie można ustawić. Na początku, zanim uruchomicie urządzenie, warto jest, słuchajcie, ręcznie poruszać jedną głowicą, tak samo poruszać drugą głowicą, bo w momencie, kiedy urządzenie jest nieużywane, jest nowe, warto troszeczkę rozruszać te dosyć elastyczne wężyki, które się w głowicy znajdują, więc to jest, słuchajcie, bardzo ważne. Urządzenie to naprawdę jest bardzo, bardzo ciche. Możecie je wykorzystać na wiele sposobów, słuchajcie, możecie je nie tylko do podmiany wody wykorzystać, ale możecie to urządzenie wykorzystać także do dozowania na przykład KH albo wapnia. W tej samej objętości ustawiacie i w tej samej objętości KH i Ca Wam się dozuje, bo jak dobrze wiecie, że okresowe skoki przy tradycyjnych pompach, gdzie w danej godzinie na przykład dozujemy 25 ml KH, to powoduje pewien skok i to może stresować nasze zwierzęta w zbiorniku, więc takie precyzyjne, ciągłe, płynne dozowanie pozwoli nam uniknąć stresu, szczególnie u bezkręgowców. Możemy dozować sobie za pomocą tego urządzenia, słuchajcie, pokarm, na przykład plankton w sposób ciągły. Możecie sobie ustawić naprawdę bardzo, bardzo powolny ruch tej pompy i bardzo powoli będzie nam dozowała ona pokarm. Conversus idealnie także się sprawdzi na przykład w zasileniu reaktorów wapnia. W zależności od zapotrzebowania na przepływ może zostać użyta jedna lub dwie głowice dozujące i wtedy w bardzo dokładny, w precyzyjny sposób reaktor wapnia jest zasilany wodą. Możecie za pomocą tej pompy dozować sobie, słuchajcie, leki. Też w bardzo precyzyjny sposób leki mogą być dozowane.
Urządzenie naprawdę przetestowałem dosyć, dosyć długo. Sprawdzałem go na różne sposoby i naprawdę pompki działają idealnie. Jedna pompka zaciąga czystą wodę, dolewa nam do zbiornika czystą wodę, druga pompka zaciąga nam wodę brudną i wypuszcza ją do zbiornika, który jest przeznaczony na wodę brudną. I ważne właśnie jest to, że mamy i czujnik w zbiorniku na wodę czystą i mamy czujnik w zbiorniku na wodę brudną, co nam gwarantuje, że nic nam się nie wyleje, nie przeleje, tylko w momencie, kiedy się nam czujnik zadziała, słyszymy bardzo głośny, wyraźny sygnał, pojawia nam się komunikat z alarmem. Montaż urządzenia jest bardzo prosty, musimy tylko, jak wspomniałem, pamiętać, żeby urządzenie było wyżej niż zbiornik. To jest bardzo ważne. Podłączenie całości jest bardzo proste, bardzo intuicyjne. W pracy ciągłej to jest też bardzo ważne. Możecie sobie precyzyjnie ustalić od 1,5 ml na minutę do 80 ml na minutę i w sposób precyzyjny pompki jednocześnie chodzą w sposób identyczny. Nie ma tutaj żadnych różnic między pompką lewą a pompką prawą. Głowice naprawdę pracują w sposób bardzo, bardzo dokładny. To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ważne. Jak już wspomniałem, ustawienie pompki w pracy ciągłej daje nam naprawdę duże, duże możliwości, czy to właśnie z podawaniem pokarmów, z podawaniem leku, czy z dozowaniem na przykład KH i wapnia. Idealnie ustawiamy dawkę, jaka ma na minutę przepłynąć i naprawdę precyzyjnie te głowice taką wartość, jaką zaprogramujemy, podają. Urządzenie oferuje możliwość pracy także w trybie mikrodozowania. Wydajność wtedy się troszeczkę zmienia, bo mamy w zakresie od 0,3 do 15 ml na minutę, więc naprawdę możemy jeszcze takie mikrodawki. Wymaga to tylko wymiany wężyków tłoczących. Nie musicie tego urządzenia wykorzystywać tylko do podmian wody. Możecie wykorzystać, jak mówiłem, do dozowania KH, do dozowania wapnia, dozowania innych rzeczy, które są niezbędne w danym momencie do prawidłowego działania waszego zbiornika. Jest to produkt polski wykonany przez naszą rodzinną firmę Aquatrend. Wydaje mi się, że podmiana wody nie była nigdy prostsza. Nie była nigdy prostsza, szczególnie jak na przykład wyjeżdżacie na dłuższy okres, nie ma was w domu, nie macie kiedy wykonać tej podmiany.
Więc sobie ustawiacie czy programujecie odpowiednie sekwencje, jak ma nam się woda ta podmieniać, w jakim okresie i wszystko się robi, słuchajcie, za nas automatycznie. Także takie urządzenie, które firma Aquatrend wypuściła na rynek. Ja je mam u siebie już od jakiegoś czasu, testowałem je na kilka sposobów. Tutaj pracę tego urządzenia pokazałem, wydaje mi się, w bardzo prosty i przejrzysty sposób. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Dziękuję bardzo firmie Aquatrend za podesłanie urządzenia do testów. Zostawcie łapkę w górę, oczywiście komentarz, subskrypcję i trzymajcie się. Cześć, cześć. Do następnego razu.